Tak więc oficjalny unboxing mojego komputera. Tak wszystko wygląda w środku. Kolorowy wentylatorek. Moja karta graficzna GTX 1060 3 GB. Zasilacz od Be Quiet 500 W i procesor AMD Ryzen 7 2700X. I na tym montuję i nagrywam dla Was filmy. W środku jeszcze mamy dwa dyski SSD, jeden od Kingstona. Boże, jak psy się u mnie drą na dworze. Jeden od Kingstona, drugi od Apacera, nie polecam. Przez ten dysk właśnie straciłem wszystkie dane, teraz mam na nim tylko gry oraz jeden dysk HDD. I oprócz tego jeszcze jednego HDD-ka mam tutaj z tyłu, ale nie wiem, czy uda się go zobaczyć. Chyba się nie uda, chociaż może pokażę lampkę. O, widać, tutaj jest. No wyostrz się. O, jest. I oprócz tego klawiaturę mam od firmy Krux, a myszkę mam od firmy Tracer. Model myszki to jest Toros. O, widać. I oprócz tego mam biurko z własnym logo, z własnym grawerem. Tak, jest to grawer. Dzięki, że oglądaliście. Możecie wpaść na naszego Discorda, bo na nim będą wszystkie powiadomienia, zarówno z kanału Shieldowski, jak i z kanału Shieldowski 2. Mam nadzieję, że przegląd stanowiska Wam się podobał i cześć!